O wojnie na Ukrainie można mówić tylko w jeden sposób, w taki, jaki to przedstawia rząd, w taki, jaki to przedstawiają wielkie media na całym świecie. I ciekawe, że ta interpretacja obowiązuje nie tylko w Polsce, ale również ludzie w innych krajach, tak zwanych demokratycznych krajach, są sekowani i piętnowani, jeżeli mają jakieś inne zdanie. Ruska onuca nie powinna być tutaj żadnym argumentem, bo przecież można odpowiedzieć ukraińskie widły czy słudzy komika. Przypomnę tutaj ostatnie wystąpienie pani marszałek Gosiewskiej oraz sprzed paru miesięcy wystąpienie przedstawiciela rządu. Też bardzo ciekawe.
A pan to jeszcze modli się po polsku, czy już po rosyjsku? Bardzo proszę, pani poseł. Pani marszałek. I największy cham Rzeczypospolitej, ruska onuca. Bardzo proszę. Tak? To nie poseł, to cham.
Ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego.
I ja bym tu jeszcze dodał, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, ale też jego miłośnikami, szczególnie pan prezydent. I to nie tylko ukraińskiego narodu.